Ile zarabia haker? 20, 30 tysięcy miesięcznie? A może nawet jeszcze więcej. I pewnie pomyślicie, no okej, ale to jest nielegalny biznes. Nielegalne biznesy zawsze były i zawsze będą dochodowe. A co jeśli powiem wam, że wy również możecie zarabiać tego typu pieniądze, również hakując, ale tu w procentach legalnie. No i mówię tu oczywiście o ethical hackingu i pracy w cyberbezpieczeństwie jako pentester. Być może część z was już próbowała zaczynać przygodę z tą branżą, ale zderzyła się ze ścianą. Doskonale to rozumiem. Być może przytłoczyła was ilość materiału do nauki. Testy bezpieczeństwa to bardzo duży obszar. Bardzo istotne jest, od czego zaczniemy. Jaka wiedza jest niezbędna na początek, a co możemy uzupełnić później, już pracując jako specjalista w tej branży. Pytanie, czy faktycznie musimy być ekspertem od sieci komputerowych, od systemów Linux albo wybitnym programistą. Jakie umiejętności tak naprawdę są potrzebne, żeby z sukcesem rozpocząć i kontynuować karierę cyberbezpieczeństwa? To są kluczowe pytania każdej osoby wchodzącej do tej branży. I wiecie co? Tak się składa, że znam odpowiedzi na te pytania. I obiecuję, że po obejrzeniu tego wideo będziesz wiedział, jak pokierować swoją nauką i karierą, aby właśnie zostać specjalistą cyberbezpieczeństwa i zarabiać naprawdę duże pieniądze. Co ważne, jednym z najciekawszych zawodów na świecie, nie marnując przy tym ani swojego czasu, ani pieniędzy, ale o tym za chwilę. Ja nazywam się Piotr Kozowicz i na co dzień pracuję jako starszy ekspert cyberbezpieczeństwa w banku ING, gdzie właśnie zajmuję się testami bezpieczeństwa kluczowych systemów bankowych oraz również szkolę wewnętrzne zespoły techniczne banku. Występuję od czasu do czasu na różnych branżowych konferencjach, między innymi Into Security, Security First. Mogliście mnie też zobaczyć na konferencji The Hack Summit. W tym roku również wybieram się na kilka konferencji, więc kto wie, może się spotkamy. Jestem także trenerem w firmie NobleProg, w firmie, która organizuje szkolenia dla profesjonalistów IT na całym świecie. Prowadziłem wiele takich warsztatów, nie tylko w Polsce, ale również za granicą, między innymi w Wielkiej Brytanii, w Holandii, w Norwegii, ale również w tak egzotycznych miejscach jak Australia, Filipiny czy Hongkong. I jeżeli chodzi o uczestników moich szkoleń, to byli to bardzo różni ludzie, ale między innymi szkoliłem Wojska Obrony Cyberprzestrzeni, szkoliłem pracowników Europolu oraz również szkoliłem pracowników innych jednostek rządowych, ale niestety tutaj szczegółów zdradzać nie mogę. I okej, posiadam doświadczenie jako trener, ale doświadczenie to jedno, a być dobrym trenerem to drugie, bo chodzi tutaj przecież o styl, o formę przekazywania wiedzy, tak aby była ona przystępna i atrakcyjna dla uczestników. Więc ciężko jest samemu ocenić się w tej kategorii, więc pozwólcie, że podzielę się z Wami paroma ankietami, które otrzymałem po moich szkoleniach. Jako pierwsze mamy szkolenie z bezpieczeństwa aplikacji internetowych dla klienta z Polski i dla mnie najbardziej istotnymi kategoriami jest Trainer Style i Trainer Subject Knowledge, ponieważ one opisują mnie jako trenera i jak tutaj widzicie, mamy 6 na 6 i 6 na 6, więc całkiem nieźle. Kolejne szkolenie Corporate Cyber Warfare dla klienta z Wielkiej Brytanii. Tutaj znowu mamy dwie szóstki, również bardzo, bardzo udane szkolenie i jak widzicie, po każdym szkoleniu uczestnicy dzielą się swoimi spostrzeżeniami i pozwalają mi w ten sposób podnosić jakość moich szkoleń. Kolejne szkolenie Cyber Intelligence dla klienta tym razem w Hongkongu, również same szóstki. Dodatkowych informacji tutaj nie mamy. Klienci z Azji z reguły są bardziej skryci i mniej wylewni w swoich ankietach. Kolejne szkolenie, szkolenie z MITRE ATT&CK, czyli szkolenie de facto z ataków hakerskich i ich przebiegu. Tutaj klient wystawił mi piątki, również jestem bardzo zadowolony z tego typu oceny. Kolejne szkolenie, tym razem dla klienta w Holandii. Szkolenie z bezpieczeństwa aplikacji webowych i z testowania aplikacji webowych pod kątem bezpieczeństwa. I jak widzicie, 5 na 6 i 6 na 6, również bardzo fajne, ale również intensywne szkolenie. Kolejne OWASP Top 10, czyli takie sztandarowe, można powiedzieć, szkolenie, jeżeli chodzi o bezpieczeństwo aplikacji webowych. 5 na 6, 5 na 6, również uczestnicy bardzo zadowoleni z tego szkolenia. W szczególności jestem zadowolony z mojego ostatniego szkolenia, gdzie klient skontaktował się ze mną już właśnie po zakończonym szkoleniu i przekazał informację, że jeżeli chodzi o oceny, to były to najlepsze oceny, jeśli chodzi o szkolenia zewnętrzne, jakie ten klient widział w ogóle w całej historii jakby kupowania szkoleń dla swoich pracowników. Była to dla mnie bardzo miła wiadomość i na pewno z tym klientem też również jeszcze będziemy współpracować przy innych okazjach. Więc jak widzisz, mam wiedzę, doświadczenie i styl, który najwyraźniej pasuje uczestnikom moich szkoleń. Pomagałem naprawdę wielu osobom w budowaniu ich kariery w cybersecurity od samego początku, od zera, aż do osiągnięcia przez nich stanowisk specjalistycznych. Widziałem, jakie mają problemy, widziałem, z czym się borykają i wiem, w jaki sposób ułożyć tę naukę tak, żeby była sensowna, przyjemna i przede wszystkim efektywna i dawała dobre owoce w przyszłości. I właśnie na podstawie moich doświadczeń i moich obserwacji wspólnie z firmą NobleProg przygotowaliśmy unikalny program gwarantujący właśnie usystematyzowane podejście do wiedzy, program, który stawia bardzo mocno na praktykę i program, który włącza do etapu nauki mentoring na każdym jego etapie. Przez cały czas trwania programu jesteście pod opieką mentora, który odpowiada na wasze pytania, rozwiewa wasze wątpliwości i pomaga wam na bieżąco w nauce. W ten właśnie sposób powstała Elite Security Academy. Dlaczego ten system jest tak wyjątkowy? Przede wszystkim dlatego, że skutecznie wprowadza do branży cybersecurity nawet osoby początkujące, które nawet nie miały wcześniejszego doświadczenia w IT. Wielu z Was może myśleć, czy to naprawdę jest możliwe. Tak, jest to możliwe. Przy odpowiednim doborze materiału, przy odpowiednim tempie nauki i przy odpowiednim wsparciu, nawet bez wcześniejszego doświadczenia IT, osoba odpowiednio zmotywowana może odnieść, jestem w 100% o tym przekonany, sukces w branży cyber security. Nasz system uczy praktycznego rozwiązywania problemów. Oczywiście dostaniesz dużo wiedzy, ale przede wszystkim stawiamy na to, żebyście umieli tę wiedzę wykorzystać w praktyce podczas rozwiązywania problemów, jakie możecie spotkać w waszej karierze zawodowej. A jeżeli chodzi o praktykę, to stosujemy tylko te narzędzia, które faktycznie są stosowane przez profesjonalistów z branży. Nie będziemy was uczyć niczego, co wam się nie przyda w późniejszej karierze. Do tego śledzimy na bieżąco najbardziej popularne trendy, popularne techniki ataków. Śledzimy, jak zmienia się krajobraz cyberbezpieczeństwa na świecie i dostosowujemy nasz materiał do tego, co aktualnie w branży się dzieje. Co więcej, ten system umożliwia zdanie międzynarodowego egzaminu potwierdzonego certyfikatem, który z pewnością pomoże otworzyć szeroko drzwi do pracy w najlepszych firmach, nie tylko w Polsce, ale również za granicą. Pamiętajcie, ten system został stworzony z myślą o efektywnej nauce. Został stworzony z myślą o tym, żebyście na każdym etapie wiedzieli, co macie robić i co osiągniecie. Zapomnijcie o frustracji. To nie są studia podyplomowe, gdzie będziecie godzinami słuchać wykładu. To nie jest wykład wideo, gdzie w przypadku wątpliwości nie macie się do kogo odezwać. A wszystkie materiały, które będziemy przedstawiać na naszym szkoleniu, są jak najbardziej aktualne. To jest system, który jest systemem przygotowania zawodowego do rozpoczęcia konkretnej pracy na konkretnym stanowisku w branży cyberbezpieczeństwa. Kształcimy osoby, które mają być samodzielnymi specjalistami i mają samodzielnie wykrywać zagrożenia i skutecznie im zapobiegać. Co istotne, jesteśmy również akredytowanym partnerem międzynarodowych instytucji akredytujących egzaminy cybersecurity, między innymi ISACA, EC Council czy CompTIA, i przygotowujemy specjalistów do zdawania takich egzaminów jak CEH, CISA, CISSP czy wiele, wiele innych. Więc będziemy Cię wspierać na dalszym rozwoju już jako praktykującego specjalistę cyberbezpieczeństwa. W Elite Security Academy skupiamy się na bezpieczeństwie aplikacji webowych. Co to znaczy? To znaczy, że po przejściu naszego programu będziesz mógł bardzo szybko samodzielnie wykrywać luki na stronach internetowych i podjąć właśnie pracę na stanowisku pentestera aplikacji webowych. Pewnie zapytasz, dlaczego akurat aplikacje webowe? Przecież świat cybersecurity jest dużo, dużo większy. Masz rację oczywiście, ale od czegoś trzeba zacząć. Ten program ma dać gruntowną wiedzę, umiejętności i, co bardzo ważne, pewność siebie w obszarze, który tak naprawdę stanowi zdecydowaną większość działalności pentesterskiej. Chcemy, żebyś stał się ekspertem w jednej dziedzinie, tej najważniejszej, najbardziej popularnej, a następnie dać Ci możliwość rozwijania się kolejnym. Poza tym aplikacje webowe jest to obszar, z którym tak naprawdę styczność ma każdy użytkownik internetu, a to powoduje, że nauka jest po prostu łatwiejsza, ciekawsza i przyjemniejsza. Teraz pytanie, czy to jest trudne? Czy trudno jest znaleźć błędy w aplikacjach webowych, błędy poważne, błędy istotne, błędy, które mają olbrzymi wpływ na firmy i użytkowników systemu? Pozwólcie, że Wam zademonstruję. Firma Hertz, pewnie wszystkim dobrze znana firma wypożyczająca samochody. Ale jak to w życiu bywa, samochody czasami ulegają wypadkom. Jeżeli taki wypadek zdarzy się z udziałem wypożyczonego samochodu, wtedy firma musi przygotować coś, co się nazywa Accident Report, czyli raport z wypadku. Następnie osoby, które biorą udział w tym wypadku, mam na myśli osobę, która wypożyczyła samochód, dostaje maila z takim oto linkiem i klikając w ten link w jej przeglądarce pokazuje się raport z takiego zdarzenia. I co mamy w tym raporcie? Tam mamy imię, nazwisko, adres, czasami nawet stan medyczny uczestników wypadku. Więc sami przyznacie, że Dane dość wrażliwe. Spójrzcie na ten adres. Na samym końcu tego adresu mamy liczbę. A co jeżeli tą liczbę zmienimy? Co jeżeli dodamy tam jedynkę? Co jeżeli próbujemy wejść na takie linki, jakie widzicie tutaj na ekranie? Czy będziemy w stanie wyświetlić raporty z innych wypadków? I cóż, okazuje się, że tak. Okazuje się, że dokładnie tego typu błąd na stronie firmy Hertz występował i tak naprawdę umożliwiał kradzież danych dziesiątek tysięcy użytkowników. Więc jak widzicie, całkiem, całkiem poważny błąd w ich systemie. Kolejny przykład: Reddit. Amerykański serwis społecznościowy, 10 milionów użytkowników na całym świecie, całkiem sporo. W Polsce trochę mniej popularny, ale też 2,7 miliona użytkowników. Jak to bywa z portalami społecznościowymi, umożliwiają one bezpośrednią konwersację użytkowników, czyli możemy do kogoś wysłać wiadomość prywatną, tak jak tutaj widzicie na tym screenie w prawym dolnym rogu. Teraz co się dzieje w momencie, kiedy ja taką wiadomość prywatną do kogoś wysyłam? No cóż, moja przeglądarka po prostu wysyła komunikat do strony internetowej, do Reddit. Jaki komunikat? Taki. Dokładnie tak taki komunikat wygląda. Nie wchodząc w szczegóły, bo one tak naprawdę nie są tu zbytnio istotne, ale widzimy, że faktycznie ten nasz komunikat do tego drugiego użytkownika, on się tutaj znajduje. Skąd wiem, że moja przeglądarka tego typu komunikat wysłała? Mam do tego odpowiednie narzędzie i oprogramowanie. Standardowo, testując aplikacje webowe, korzystamy z oprogramowania, które umożliwia nam podsłuchiwanie ruchu, podsłuchiwanie właśnie tych komunikatów wysyłanych przez przeglądarkę. Co więcej, nie tylko możemy je podsłuchać, ale możemy je też w locie zmodyfikować. Wracając do Reddita, jeżeli wyślemy komuś wiadomość prywatną, możemy ją również usunąć. Całkiem logiczne, prawda? Co się dzieje w momencie, kiedy usuwamy wiadomość? Znowu nasza przeglądarka wysyła komunikat do strony. Jaki? Taki, jaki widzicie na ekranie. Widzimy tam informację o tym, o akcji, którą wykonujemy, czyli mamy chat, delete, message i mamy jakiś ID wiadomości. I teraz zastanówmy się, czy możemy coś popsuć w tego typu komunikacie. A to gdybyśmy zmienili liczbę, to gdybyśmy wypróbowali inne kombinacje cyfr. Tak naprawdę możemy nawet wypróbować nie tylko jedną, nie dwie, ale parę milionów takich kombinacji. Czy za każdym razem będzie to skutkowało usunięciem wiadomości prywatnej innego użytkownika? I cóż, okazuje się, że tak. Taki błąd istniał na stronie portalu Reddit i faktycznie umożliwiał osobie niezautoryzowanej usunięcie ponad 4 milionów prywatnych wiadomości innych użytkowników ze społeczności Reddit. Badacz bezpieczeństwa, który znalazł tego typu podatność, został wynagrodzony 5000 dolarów. A to, co widzicie teraz tutaj na slajdzie, to jest z systemu z portalu HackerOne. Portal HackerOne zrzesza pentesterów i jednocześnie umożliwia im w sposób legalny próbę hakowania stron różnych organizacji na całym świecie, a następnie, kiedy taki ethical hacker znajdzie błąd, zgłasza poprzez ten portal HackerOne i otrzymuje nagrodę od firmy, do której należała ta strona. Więc kolejna szansa rozwoju, kolejna okazja do rozwinięcia swojej kariery właśnie jako specjalista cyberbezpieczeństwa. Kolejny przykład to jest Snapchat, czyli popularny portal społecznościowy i jak to bywa na portalach społecznościowych, mamy możliwość uploadu materiałów wideo. No ale jeżeli mamy możliwość uploadu materiału wideo, to czasami chcemy to, co uploadowaliśmy, usunąć i też mamy taką oczywiście możliwość. Co się dzieje, jak usuwamy wideo? Nasza przeglądarka wysyła komunikat. Jak ten komunikat wygląda? Właśnie tak. Czy ja rozumiem ten komunikat? Czy ja wiem, o co chodzi w każdym słowie, które tu występuje? Oczywiście nie, ale widzę delete story i widzę jakieś ID. To mi w zupełności wystarczy, żeby zapalić czerwoną lampkę pentestera gdzieś w mojej głowie. Następnie, co się dzieje w momencie, kiedy ja oglądam filmiki innych osób? Patrzę teraz na adres, który tutaj widnieje w tej przeglądarce i widzę, że mam snapchat.com/spotlight, a następnie jest jakiś unikalny ID tego filmiku, który w danym momencie oglądam. A co jakbym połączył te dwa fakty ze sobą? Co jakbym próbował usunąć mój filmik, który zauploadowałem, ale przechwycić ten komunikat i następnie podmienić ten ID na ID filmiku innego użytkownika? Czy będę w stanie go usunąć? I cóż, okazuje się, że taki błąd faktycznie w Snapchacie istniał i umożliwiał usunięcie wideo uploadowanego przez innego użytkownika. Badacz bezpieczeństwa, który zidentyfikował ten błąd, został wynagrodzony 15 tysiącami dolarów. Zastanówcie się teraz, czy z technicznego punktu widzenia, czy ta podatność, czy ten błąd jest skomplikowany? Nie. Podejrzewam, że wszyscy doskonale rozumiecie, na czym on polega. A jeżeli rozumiecie, na czym on polega, to to znaczy, że sami bylibyście w stanie tego typu błąd znaleźć. I właśnie po skończeniu naszego kursu gwarantuję, że będziecie w stanie znajdować podobne błędy w aplikacjach i również osiągać sukcesy na przykład na tego typu portalach jak HackerOne. Więc widzisz, to wcale nie jest trudne. To wcale nie jest trudne, a teraz jesteś w doskonałym momencie, żeby właśnie rozpocząć swoją naukę, karierę jako pentester. Branża cyberbezpieczeństwa jest w tym momencie bardzo dynamicznie rozwijającą się branżą i to jest tak naprawdę najlepszy czas na realne działanie. Więc podejmij teraz decyzję i dołącz do nas i właśnie pod opieką mentorów Elite Security Academy zdobądź praktyczne umiejętności niezbędne w świecie cybersecurity, bo taka okazja może się prędko nie powtórzyć. Elite Security Academy to kompletny pod każdym względem produkt szkoleniowy wysokiej jakości. Mam nadzieję, że wkrótce spotkamy się na szkoleniu, na którym poznasz cały wachlarz różnych hakerskich technik, oczywiście po to, żeby uczynić internet bezpiecznym miejscem, a nie na odwrót.